Powiatowy konkurs piosenki religijnej Śpiewajmy Panu wraca na taką mapę muzyczną rozśpiewania powiatowego i przewodniczącą jury wybrano, tak aby było bardziej spoza terenu gminy, pani Agnieszka Busuleanu-Jaksik, czyli szefowa Młodzieżowego Domu Kultury w Raciborzu. Pani Agnieszko, jako osoba, która trochę pośpiewała, trochę spędziła czasu na scenie w różnych konstelacjach, właśnie ten gatunek piosenki religijnej, bardzo angażujący, ale też taki kojarzący się mocno na przykład z wiarą katolicką, z Kościołem. Dzisiaj tutaj na deskach Domu Kultury wybrzmi. Jaki to dla Pani gatunek, jaki to będzie rodzaj śpiewania dla tych młodych śpiewaków?
Myślę, że przede wszystkim będziemy zwracać uwagę na to zaangażowanie tego młodego człowieka w te treści, które wypowiada tutaj poprzez piosenkę. To jest konkurs, który właściwie wraca w tej chwili w formie stacjonarnej, ponieważ on się odbywał w ubiegłych latach w formie online. Ale myślę, że teraz będziemy mogły tutaj z paniami jurorkami jakoś bardziej tak pełniej się do tego przymierzyć i zobaczyć, co ci młodzi ludzie chcą przekazać i jakie treści będą tutaj nam prezentować. Tak jak już tutaj pan wspomniał, są piosenki z zakresu takich piosenek mocno związanych z Kościołem i z tym, co się w Kościele wykonuje, ale też są te piosenki bardziej takie już znane słuchaczom z radia czy z jakichś środków masowego przekazu, YouTube'a, tak jest.
Tak. YouTube'a. Dokładnie tak, Pani Agnieszko, bo to też jest taka rzecz, która się dzieje w Wielkim Poście, czyli w takim okresie no, takiego trochę smutku, jakby nie patrzeć, więc raczej chyba się dzisiaj usłyszy więcej takich powolnych, balladowych wręcz utworów.
Wiesz, czy to jest smutek w Kościele katolickim, to chyba jest jednak radość, tak, po Wielkim Poście, tak jest, tak jest.
Po Wielkim Poście oczywiście, tak, tak. Oczekiwanie na radość.
Ja myślę, że w dzieciach i tak jest dużo wrażliwości, dużo takiej empatii, dużo zrozumienia dla tego okresu, jeśli jeszcze są dobrze prowadzone przez nauczyciela, który to wszystko wytłumaczy i się pochyli nad tekstem, a nie tylko nad tym, żeby ładnie zaśpiewać piosenkę, to myślę, że możemy się tutaj spodziewać naprawdę takiej, że tak się wyrażę, w Wielkim Poście uczty dla nas duchowej.
Duchowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.